Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. W drugim odcinku zagrajmy w Arx Fatalis. Ostatnio udało nam się uwolnić tutaj jakiegoś goblina, który powiedział, że nam pomoże w zamian, jeżeli my pomożemy jemu. Sprawdźmy jeszcze tą drugą celę i jest tu wow. Tu jest drugi goblin, który niestety już chyba nie wytrzymał presji i się powiesił, albo zawiesił się przynajmniej w prawach strażnika. Zrobimy save'a. I mam tą lepszą broń? Tak, mam. Maczugę. No zawsze to coś lepszego niż ten sztylecik, którym mogę sobie machać bardzo długo i nic nie zabić. Cofniemy się w takim razie tam, gdzie są teraz te dwa gobliny. Myślę, że powinniśmy dać radę je zabić. Tutaj jest początek gry. Jak widzicie, już wstawili żelazną blachę. Znaczy, jakąś tam, nie wiem, blachę wstawili, żeby nikt więcej nie uciekł oprócz nas. Robimy sobie save'a znowu. Tym razem powinniśmy dać radę przynajmniej zabić tych dwóch.
You regret it.
Okej. Okay. Większe obrażenia przynajmniej zadajemy.
Ouch! Me cut you head off!
No, pokażcie, co potraficie teraz. Marne gobliny. Nie uciekniesz, blokuję cię. <laughs> No właśnie, coś takiego mi chodziło na samym początku. Pięknie. I ten drugi? No chodź tu. Cwaniak. Dobra, zwracam honor swojemu magowi. Jest zajebisty. A drewniana pałka. Weźmiemy sobie drugą taką. I mamy tak. Miałeś złoto przy sobie, cudownie. Jakaś talia kart, oni w coś grali, dlatego powiedział, że przegrałeś. I tu jest jakaś skrzynia. Sprawdzimy ją sobie. Mamy kryształ, dwie pochodnie. Cudownie. Kryształ chyba można sprzedawać, ewentualnie za coś wymieniać. Tutaj raczej nic więcej nie będzie ciekawego. Wiem, że na tym poziomie możemy znaleźć więcej run magicznych, które tym razem pozwolą nam tworzyć właśnie zaklęcia takie jak magiczny pocisk, który mamy aktualnie przypisany ze zwoju i możemy wykorzystać go tylko raz, ponieważ jest przypisany ze zwoju. Ale w niedługim czasie znajdziemy następną runę, a w zasadzie nawet chyba dwie runy znajdziemy. Zobaczmy tutaj przede wszystkim, czy coś jest. Aha, tutaj byliśmy, spoko. Już pamiętam. Chciałem zbadać jeszcze... Wow! Może niekoniecznie tam chcę iść teraz. Będę chciał za to zbadać... Dostać przede wszystkim tą runę. Oh yeah, widzę go. No widzę dwóch nawet. Dobra, dwa gobliny.
Human!
No już nie powinno być tak strasznie.
Stay here!
Okej, no mnie trafił.
Oi, you!
No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pięknie oberwał.
Me cut you head off!
Jeszcze raz. Jeszcze raz. No, zabij go. Dajesz, dajesz, dajesz. Dobra, jakoś się zaciął chyba. A to nawet na plus dla nas. No gin wreszcie, dziękuję. Okej, straciliśmy jedną z maczug. No wiesz, to jest stara gierka, to nie wymagajcie od niej, że przeciwnik będzie miał jakąś niesamowitą inteligencję. Tam widzę tego drugiego goblina, którego chciałbym ubić. Chodź tu. I za chwilkę już nie będziesz żył.
Your heart. Out.
Mhm. No, nie uciekaj, cwaniaku.
Damn you.
Jeszcze raz. I po tobie. Doskonale o to chodziło. Więc tak. Co miałeś przy sobie? Miałeś przy sobie wino. Okej. Weźmiemy sobie dodatkową maczugę. I tu jest, moi drodzy, to czego szukam. Aktualnie jeszcze możemy użyć nawet zaklęcia na kolesiu. Okej, no wstawaj. Pięknie. Przynajmniej oberwał trochę. Tego goblina sobie szybko zabijemy. Maczuga nie jest taką złą bronią już. Na samym początku. Wow. Albo zaraz padnę, tylko tak mówię. Kurde, twardy koleś. A, już jesteś red. No, what the fuck? Zaraz mnie zabije, no. O, mój Boże. <laughs> Wyziony duch autentycznie i to chyba ze strachu. Zanim <laughs> zacznę się walczyć tak jak powinienem. Więcej jabłek. Zjemy te jabłka. O, zjemy jeszcze żeberka. Kończy mi się prowiant. Mieliśmy jeszcze jakąś marchewkę. Trochę grzybków. Cudownie. Okej, ale koksu to my będziemy za chwilę. Zaraz wam pokażę dlaczego. Tutaj, moi drodzy, jest ukryty przełącznik. Dzięki niemu dostaniemy się do pomieszczenia, gdzie jest jeszcze jeden klucz. Świetnie. Dzięki temu, jak ten klucz weźmiemy, jeszcze tu jest drugi klucz. Mamy niepodpisaną goblińska przepustka. Ta przepustka ten przepustka posiadać iść wolno po goblinim królestwo potwierdzone przez. <laughs> Dobra, weźmiemy to sobie, będzie nam, potrzebujemy tego, to jest do questu potrzebne. I tu jest drugie jeszcze, skrawek z zapisanego papieru. Drodzy goblińscy przyjaciele, zgodnie z umową chciałbym potwierdzić moje zamówienie na kolejną parę ludzi do złożenia w ofierze naszemu kochanemu Akpie? Dostaniecie 1000 sztuk złota za głowę przy dostawie. Dostarczę wam tę królewską kwotę osobiście. Lord Iserbius. No dobra. Coś mi się tu nie podoba, że weźmiemy sobie tą notatkę, może będzie potrzebna do jakiegoś questu. Weźmiemy też miksturkę. Mamy jeszcze jedną rybę.
Czy coś może jest tutaj, nie wiem. Za tym nic nie ma. Tutaj może coś jest? Nie. I teraz będziemy sobie szli po to, na czym mi właśnie zależało. Tylko pokażę wam, do czego ta przepustka jest jeszcze potrzebna. Czy choć nie, to jeszcze, to chyba to jeszcze nie tutaj. Ta, to przepustka jest jeszcze daleko. Dobra. Na razie to sobie... No, chwila. Idziemy po magię. Muszę mieć magię. Muszę być koksu. I dopiero wtedy będę mordować. Wtedy dopiero zaczną się rzezie. Fajnie się rzuca zaklęcie. No i szczególnie te ofensywne. Potrzebne mi jest wejść.
Smell like human here.
Okej. Mam nadzieję, że mnie nie zauważyli.
Nothing. Me think me saw human there.
No, chyba uciekłem.
You not move.
Tego zabiłem sobie bez problemu. Okej, gdzie uciekasz? Ha? Już się za żołądek trzymał pajac jeden, dobra. Znaczy, coś tam zauważyli, ale jednak nie wyczuli nas do końca. Weźmiemy sobie z serii chleb, przyda się. I tutaj są te drzwi, które mi zależało, żeby otworzyć. Będzie ten klucz. Świetnie. Gonią mnie? Nie, nie gonią mnie. Ale w tym miejscu znajdujemy przede wszystkim lepszy miecz. Wymagane 10 siły i 40 walki. Ja chyba tyle nie mam nawet. Ale powiedzmy, że weźmiemy go sobie. Mamy też krótki miecz. Tarczę, którą od razu założę. O, tam trochę złota ukryte. 20 złota, doskonale. I dwie runy dodatkowe, czyli Am i Tar. Dodatkowo reszta zbroi, którą będziemy chcieli używać. I jeszcze mamy wałek jakiś śmieszny. Tak, butelka z winem, jabłuszko, udko kurczaka, ryba, cudownie. I teraz zobaczmy przede wszystkim to, co mamy. Mamy 30 siły do 40. Będę musiał sobie troszkę dołożyć. Weźmiemy sobie na pewno, wymienimy ten miecz na maczugę.
Me soon have promotion.
Czy oni tam idą? Czy mi się tylko wydaje? Nie, wydaje mi się. Dobra. I zobaczmy teraz zaklęcie. Jak widzicie, dostaliśmy nową runę. Jest to R, czyli chyba R chyba znaczyło energia, więc stwórz energia, to będzie pocisk właśnie ten magiczny. Później na przykład będzie coś takiego jak stwórz ogień obszarowy, to będzie znaczyło kula ognia. Możemy chyba nawet rzucać. O, możemy nawet rzucać kulę ognia, to jest... Aha, te trzy... Nie, chyba nie mamy tej runy w takim razie. Nie, nie mamy tej runy. Dobra. A tej ostatniej, jak widzicie, tutaj jest runa jedna potrzebna, taka trochę inna. To na pewno nie jest ta. Chyba że... Sprawdzimy, poczekajcie. Tylko się oddalę na zasadzie Friendly Fire.
Uuu. <laughs> Dobra, zmieniam zdanie. Mogę używać kuli ognia. Przy okazji coś podpaliłem. Jak na razie nie będziemy tego robić, bo jest dość kosztowne. W manie szczególnie. Ale fajnie, dobra. Mam już zaklęcie trzeciego poziomu. Dałem dużo w inteligencję na samym początku i teraz to punktuję. Tylko że niestety stać nas ta tylko jedno takie zaklęcie na raz.
Huh?
Zobaczymy.
Lords, attack!
O, właśnie o to chodziło. No. Dobra, ciebie teraz dobijemy ręcznie. Jeszcze raz. <laughs> Haha, pięknie, idealnie. Dobra. Uwielbiam po prostu magię w tej grze. Zabierzemy sobie z niego rzeczy. Mhm. Ryba. I czymś takim to ja mogę walczyć. No ba. Ja jestem koksu teraz. Ten nawet rękę stracił po moim ataku magicznym. Zobacz, pójdziemy troszkę dalej i zobaczymy, co sobie trzymali w tym miejscu. Mamy chlebek, mamy większą ilość wytrychów, więcej sera, którego sobie oczywiście pozbieramy. To jest jakaś goblińska gra, przypominająca szachy. A ja będę chciał otworzyć to przejście. Świetnie. I dzięki temu znajdziemy sobie kolejną runę. Tylko nie jestem pewien, czy możemy tej runy używać. Mamy zaklęcie trzeciego poziomu. A nie, mieliśmy już tą runę, spoko. Może być. Następna tarcza. Czy ta tarcza jest w lepszym stanie niż moja? To oczywiście przedmioty się niszczą i tak dalej. No powiedzmy, że trochę lepsze, ale nie mamy zbyt dużo miejsca, to nie będziemy go zabierać. Zapiszemy grę i zobaczymy, co jest tutaj jeszcze dalej. Szczura widzę. Okej, źle pomyliłem. Dobra, zabijemy go klasycznie. No takie małe to nie będę się rozdwajał jakoś specjalnie. Okej. No gdzie uciekasz? Jesteś dead. Pięknie. Łuki. Dobra, bierzemy żeberka. To chyba nawet nic nie było ciekawego. Choć nie, to można było wejść na górę jakoś. Idziemy jeszcze pogadać z takim kolesiem, może wy wiecie, do czego on służy. O, tam jest taki troll. Zaraz pokażę wam, jak trolle wyglądają. Pozbieramy grzyby, z nich się możemy leczyć. Mam też jeszcze jedną roślinę leczniczą. I o właśnie, o tym gościu mówię. To jest taki troll, prawda? Ja nie bardzo wiem, o co chodzi z tym trollem. Czy przynajmniej nie wiem. A zresztą zobaczcie sami za chwilę. Dialog wam pokażę. Zabierzemy mu trochę ryb. To głównie po te ryby przyszedłem.
Troll camp. Not want to work for goblins. Me not like goblins. Goblins are little. Can't trust goblins. Goblins think trolls stupid. So me live here, on own with fishes. Fish not give orders, and me eat them.
So if I understand correctly, the trolls work for the goblins.
Hog, king of trolls, follow goblins' orders. Gru hate goblins. Gru prefer stay here. Free, no orders, no working. Gru make music. Gru make statue. Gru artist. Today, Gru's birthday. But Gru alone. Him not have friends. Him not have presents. Burwaka, only friend of Gru, up there. Him work for goblins. Gru sad.
Well, maybe we could be friends.
Really? You want be Gru's friend? Oh, me have no friend. <laughs> Well, friend. What you got for Gru's birthday then?
A present. Let me see what I can do.
A, chcesz być przyjacielem trolla, tak? Świetnie, w dzienniku mamy notatkę, że możemy mu dać jakiś prezent. Nie bardzo <laughs> wiem, co on może chcieć. Przede wszystkim. Nie wiem, ryba? Nie, na pewno nie ryba. Ja już tam wiele rzeczy próbowałem mu dać, niestety nic od nas nie chciał. I zejdziemy sobie jeszcze niżej, bo chciałem zobaczyć, czy na dole będą jakieś ciekawe rzeczy do zebrania. Ale jak możecie, czy wiecie po prostu, co mu dać, to możecie napisać, bo ja na przykład tak średnio wiem. Tutaj mamy z tych liści, znaczy z tych kwiatów robimy miksturki many. To jest może coś jest ciekawego? Nie. Ta gra potrafi przyciąć nawet na nowych pecetach. Tam mamy jeszcze jakąś dziwną strukturę, która aktualnie nie pamiętam, do czego służyła. Wiem, że później do czegoś tam służyła, ale... O Jezu, ja w to nie grałem całe lata temu. No, <laughs> ja w to grałem chyba jak była premiera nawet. Mi się pamięta, że mi się ta gra strasznie podobała. To uważałem ją, że jest rewelacyjna, prawie równa z Morrowindem. Jeżeli chodzi o klimat przede wszystkim, czy właśnie te techniki z tym czarowaniem i tak dalej. No to było niesamowite w tej grze. A teraz już jest, naprawdę niczego nie pamiętam. Tam się nie dostaniemy bez jakiejś mikstury lewitacji, cokolwiek. Mamy tu w ogóle jakąś miksturę? Mamy jakąś miksturę lewitacji? Coś? Lecznicza. Wino. Wino mamy całą masę. A, chwila, nie dodaliśmy jednej runy. Okej. Czy ja w takim razie mam teraz jakieś nowe zaklęcie? Zaklęcie 7. poziomu. Ognista zapora. Wow.
Spasju. Spasju to chyba chroń. Więc to będzie... Stwórz ogień chroniący. Coś takiego. Nie, zobaczmy to zaklęcie w takim razie. W akcji. To jest Spasju. Okej. I pewnie jak ktoś przez to przejdzie, zostanie bardzo poraniony. No, nice. Mamy zaklęcie szóstego poziomu. Robi się coraz siódmego nawet poziomu, to robi się coraz ciekawiej. Nie ma co. Kolejne, wiem, że jest tutaj, w tej grze jest około setka zaklęć, więc jest naprawdę w tym czym wybierać. Przede wszystkim jest się czego uczyć, jeżeli chcecie być dobrym magiem. A dla mnie w takich grach to jest najważniejsze właśnie klimat, takie wczuwanie się, wiecie, idę mrocznymi korytarzami. Trzymam w ręku sztylet, zaklęcia przygotowane w głowie. Wiem, co mnie czeka. Wiem też, jaka jest kombinacja zaklęć i jak ich użyć, by nie zginąć, a za chwilę spopielić tego niemiłosiernego durnia, który chciał stanąć na mojej drodze. Chciałbym jeszcze sprawdzić, co jest tutaj. I naprawdę tutaj, jak gram magiem, to czuję się kurde jak boss. Autentycznie. Skill, skill, skill i jeszcze raz skill. Trzeba troszkę praktyki nabrać może w posługiwaniu się zaklęciami, ale gdy już wam się to uda, to jest co poglądać.
Who go there? If you is come for trading, me need to see your written authorization from boss himself. I me have to see your gem dealer badge.
Okej, te hobgobliny najwidoczniej, czy te większe gobliny nie wiedzą, że jesteśmy zbiegłym więźniem. To dobrze, myślą, że jesteśmy handlarzami klejnotów, a mamy licencję, tylko ona jest pusta, nie jest niepodpisana. I pamiętacie goblina, którego wypuściliśmy z więzienia? No właśnie, i teraz będziemy musieli go znaleźć, bo potrzebujemy aktualnie od niego przysługi, jaką nam obiecał. W razie udamy się tym razem do wyjścia już, przynajmniej z tej części więzienia. Cała gra jest bardzo duża, jeżeli poza tym dzieje się chyba w całości pod ziemią, z tego co pamiętam. Tylko to są różne rodzaje jaskinie, są nawet całe podziemne miasta i metropolie, więc no... Autentycznie, świat wykreowany przez twórców jest tutaj bardzo dobrze zrobiony i przede wszystkim szczegółowy. Ok, idziemy dalej. Zrobię sobie save'a jeszcze. Tak, za chwilę będziemy kończyć odcinek, bo muszę jeszcze jedną rzecz dokończyć. What the fuck? Nie chciałem, żeby coś mi się zwaliło na głowę.
I zobaczmy, tak. Wyszliśmy już chyba z lochów należących do goblinów i doszliśmy do posterunku ludzi. Wspaniale! Okej, cudownie. Trochę małe fiksy graficzne. To do tego widzę dużo trupów. Albo przyszliśmy za późno, albo coś się tu stało dużo wcześniej. No nic, tak czy siak, tutaj podziękuję wam za uwagę i zagadkę zabitych strażników i zdewastowanej bramy fortu rozgryziemy w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, hejka!